Zwrot arkusz kalkulacyjny kojarzy nam się z kalkulatorem i kalkulacjami, różnego rodzaju obliczeniami oraz z arkuszem, czyli dużą kartką papieru, na której będziemy mogli zapisywać różne obliczenia oraz dane. I tymże właśnie jest arkusz kalkulacyjny jako program, gdyż jest to olbrzymia, wirtualna kartka papieru, na której możemy prowadzić różnego rodzaju obliczenia oraz zapisywać dane uporządkowane zazwyczaj w tabelach. Pierwszy elektroniczny arkusz kalkulacyjny zaprojektowany został w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku dla komputerów Apple dwa. Tak właśnie wyglądał zrzut ekranu z takiego arkusza kalkulacyjnego. Widzimy, że mamy kolumny, mamy wiersze, mamy wpisane pewne wartości, pewne dane w polach i podobnie jak w chwili obecnej. Działał on nie tylko na tej platformie sprzętowej, ale także na innych, takich jak Atari, Commodore czy I B M. Zaprojektowało go dwóch panów, byli to Dan Bricklin i Bob Frankston. Nazwa tego pierwszego arkusza kalkulacyjnego to VisiCalc. W związku z tym, że był to jeden z lepszych programów i pożyteczniejszych w tamtych czasach, sprzedawał się świetnie i w związku z tym też wiele innych firm zaczęło produkować własne arkusze kalkulacyjne, wzorując się właśnie na tym pierwszym. Następcami VisiCalc byli między innymi SuperCalc, tutaj widzimy ekran powitalny tego programu, czy też Lotus jeden dwa trzy, który zdobył bardzo dużą popularność i tak naprawdę dopiero Excel firmy Microsoft wyparł ten arkusz kalkulacyjny z rynku. Obecnie mamy, mamy możliwość korzystania z wielu arkuszy kalkulacyjnych i między innymi jest to właśnie wspomniany Excel firmy Microsoft. Ten program jest rozpowszechniany w pakiecie Microsoft Office między innymi i można z niego skorzystać w chmurze obliczeniowej. Niemniej w chmurze jest dużo bardziej ubogi. Widzimy, że narzędzia w tym programie pogrupowane są w tak zwane wstążki, czyli zmieniamy pewne kategorie narzędzi, dzięki czemu wyświetlają nam się wstążki z dostępnym menu.
W związku z tym, że arkusz kalkulacyjny Excel firmy Microsoft jest niestety programem płatnym, za którym dość sporo tak naprawdę trzeba zapłacić, dużą popularnością cieszą się darmowe arkusze kalkulacyjne, przeważnie będące w, jako pewnymi elementami pakietów biurowych, w których ostatnio dużą popularność zdobywa W P S Office, produkowany przez chińskiego programistę. Tu podobnie jak w Excelu narzędzia pogrupowane są w pewne kategorie, w wstążki narzędzi, czyli znowu tutaj podobnie jak w Excelu mamy rozkład tych narzędzi, także jeżeli ktoś przyzwyczaił się do programu firmy Microsoft, bez problemu przesiądzie się na darmowy W P S Office. Kolejną darmową alternatywą dla pakietu Microsoftu jest pakiet OpenOffice, w którego skład wchodzi między innymi OpenOffice Calc. Jest to pakiet darmowy, jak wspomniałem, na licencji, oparty na licencji G P L, dzięki czemu można pobrać go za darmo. Sama licencja, jak też pakiet wywodzą się z podsystemu Linux i z czasem zostały przeniesione na platformę Windows. W związku z tym, że otwartoźródłowy OpenOffice można przerabiać, inne firmy też zaczęły na bazie tego tworzyć własne pakiety biurowe i tak między innymi przy pewnych niezgodnościach co do dalszego rozwoju pakietu OpenOffice grupa programistów oderwała się od projektu i utworzyła własny projekt, który nazwała LibreOffice. Jest on rozwijany równolegle do pakietu OpenOffice i zupełnie niezależnie. Ja osobiście bardzo polubiłem działający w chmurze Google Sheets z pakietu G Suite. Google rozwija program dość dynamicznie ostatnio i cały czas widać jakieś unowocześnienie, jakieś zmiany. Działa sprawnie, do pracy z programem wystarczy zwykła przeglądarka internetowa, więc nie muszę specjalnie jakoś obciążać systemu doinstalowywaniem kolejnych aplikacji.